Pierzchno jest popularnym i atrakcyjnym miejscem zamieszkania. Dlaczego? Dlatego, że jest blisko Częstochowy, blisko Kłobucka, stąd zaledwie kilka minut dojedziemy do autostrady A jeden. Szkoła również blisko, sklepy również blisko. To tutaj mam dla Was działki do sprzedania pod zabudowę mieszkaniową. Od strony drogi pierwsza działka jest już w trakcie zabudowy, druga działka jest, jest już w trakcie zabudowy, a dwie kolejne działki czekają na swoich nowych właścicieli. Cała powierzchnia nieruchomości to dwa tysiące osiemset metrów kwadratowych. Można te działki kupić oddzielnie. Jedna tysiąc sto metrów kwadratowych, a druga tysiąc siedemset. Jeśli interesuje Was ta oferta, to zapraszam do kontaktu.